Ho, ho, ho! Aby tradycji stało się zadość, zapraszam Was na pokaz wigilijnego stołu, a konkretnie tego, jak dekoruję stół oraz potraw, które na nim zagoszczą. Jak widzicie, w tym roku również zdecydowałam się na gałązki świerku, które umieściłam w centralnej części stołu. Zastawa i sztućce również te same i to jest w tym najpiękniejsze. Za każdym razem, gdy je wyciągam, mam poczucie, że dzieje się coś wyjątkowego. Zaczynamy od słodkości. Numer 1 sernik Lotus, czyli ostatnio hit internetu. Kolejno pierniczki, nie są idealne, ale zrobione przez moją córkę, więc uwierzcie mi, dla mnie one są perfekcyjne. Oczywiście makowiec, klasycznie owoce, a wśród nich cukiereczki, po prostu kluski, bez dodatków, chociaż nie, bo jest buziak od męża. Czym by była Wigilia bez karpika? Kolejno chleb domowej roboty, a konkretnie mojej i Thermomixa, naprawdę wyszedł świetnie. Winogronka białe i ciemne, śledzik w śmietanie z cebulką, pycha, parujące cieplutkie uszka do barszczyku, obowiązkowo pierogi z kapustą i grzybami, paszteciki, grzyby w oleju, uwielbiam, obowiązkowo kompot z suszu, który u mnie w domu pełni funkcję zupy, a tutaj śledzik, sałatka warstwowa z tuńczykiem, no i barszczyk czerwony. Opłatek i jak widać wysłużone Pismo Święte i kropka nad i, czyli zapalenie świecy. I tak prezentuje się nasz wigilijny stół i jego zawartość. Zestaw dań jest zazwyczaj taki sam, jedynie zmienia się repertuar, jeśli chodzi o ciasta. Dajcie koniecznie znać, co w Waszych domach króluje na stole, czego na przykład u mnie nie ma. Korzystając z okazji, jeszcze raz życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze wraz ze swoją rodzinką.